W tej części szkolenia będę mówić Państwu o tym, jakie mają prawa i obowiązki pracodawcy w czasie koronawirusa. Zacznijmy od możliwości pracy zdalnej. Zapewne wszyscy Państwo już o tym słyszeli, ale tylko do gwoli dodania chciałabym wskazać, że pracodawca przy podjęciu takiej decyzji o pracy zdalnej ma prawo wydać pracownikowi wiążące polecenie służbowe. No, pracownik, jeżeli się do niego nie dostosuje, może się narażać na konsekwencje tutaj pewne dyscyplinarne. Trzeba też pamiętać o tym, że jeżeli na przykład praca zdalna wiązałaby się z koniecznością na przykład doposażenia stanowiska pracy, ten koszt będzie obciążał pracodawcę. Na przykład kwestia internetu. Jeżeli pracownik ma w domu internet niezbyt, niewystarczający do wykonywania powierzonej mu pracy, wówczas na przykład koszt zwiększenia transferu internetu będzie tutaj leżał po stronie pracodawcy. Jeżeli mamy pracownika, którego chcemy przyjąć nowo do pracy, to w tym zakresie no niestety musimy wydać, wy, wykonać badania, wstępne badania lekarskie. Natomiast no, mamy problem z dostępem do lekarzy, co jest oczywiste i powszechnie wiadome. I w tym zakresie tarcza antykryzysowa wprowadziła takie rozwiązanie, że jeżeli nie ma możliwości wykonania badania wstępnego bądź badania kontrolnego przez lekarza medycyny pracy, wówczas takie badanie może wykonać każdy lekarz. Natomiast badania okresowe pozostają w mocy i na ten moment nie trzeba ich wykonywać. Natomiast w terminie tutaj trzydziestu, sześćdziesięciu dni od ustania tych stanów związanych z epidemią, wówczas trzeba te badania wykonać. Nie ma konieczności również wykonywania w tym momencie badań okresowych i psychologicznych kierowców i maszynistów kolejowych. Co w kwestii urlopów? W kwestii urlopów, jeżeli pracodawca chciałby wysłać pracownika na urlop, to tak naprawdę może go wysłać tylko na urlop zaległy. Mimo że te urlopy można wykorzystać do września, to pracodawca w obecnej sytuacji może polecić pracownikowi wykorzystanie zaległego urlopu z roku poprzedniego. Natomiast nie ma prawa pracodawca żądać od pracownika przejścia na urlop bezpłatny bądź wzięcia teraz urlopu wypoczynkowego.
Ustawa o tarczy antykryzysowej wprowadziła pewną również nowość, a to konieczność zawiadamiania, począwszy od umów zawartych od dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku, zawiadamiania zusu o zawartej umowie o dzieło. Umowy te nadal nie pozostają, nie podlegają składkom zusowskim, natomiast mamy konieczność zawiadamiania zusu, że taka umowa została zawarta. Musimy to zrobić w ciągu siedmiu dni od zawarcia umowy. Pracownik ma prawo odmowy wyjazdu służbowego, jeżeli ten wyjazd służbowy narażałby go na, stanowiłby zagrożenie dla jego życia lub zdrowia, bądź mógłby narażać, stanowić też zagrożenie dla innych osób. Tutaj na przykład mógłby stanowić rozszerzanie się koronawirusa. Na przykład wyjazd pracownika, wyjazd służbowy pracownika do Włoch. W chwili obecnej jak najbardziej uważam, że pracownik miałby prawo odmówić wykonania takiego polecenia. I jeśli chodzi o kwestię obniżania wynagrodzeń, no to niestety nie ma takiej możliwości, gdzie pracodawca mógłby wprost powiedzieć, że w w kwestii natomiast obniżenia wynagrodzeń. Mamy kilka instytucji tutaj prawnych, które pozwalają nam na regulowanie warunków pracy i warunków płacy. Kodeks pracy wprowadza taką instytucję jak przestój. Ta instytucja zachodzi wtedy, jeżeli z zachodzą okoliczności niemożliwości świadczenia pracy przez pracownika, mimo że pozostaje on w gotowości do świadczenia tej pracy. Ta niemożliwość pracy może być spowodowana okolicznościami zależnymi od pracodawcy, ale również okolicznościami niezależnymi, jak na przykład siła wyższa. Wtedy pracodawca ma prawo obniżyć wynagrodzenie do sześćdziesięciu procent, jednak nie mniej niż wynagrodzenie minimalne. Ma prawo również na czas tego przestoju powierzyć pracownikowi inną pracę. Zwracam Państwa uwagę, że pojawiają się komunikaty Ministerstwa Pracy, a także komunikaty inspektorów pracy, informujące o tym, że obecna sytuacja nie może być uznawana za przestój w rozumieniu artykułu osiemdziesiąt jeden Kodeksu Pracy. Ja trudno jest mi się zgodzić z taką interpretacją, ponieważ no, na przykład w sytuacji, kiedy zakład pracy znajdował się w miejscu, które na przykład rozporządzeniem ministra zdrowia zostało całkowicie wyłączone z możliwości użytku, no, Nie, nie, nie zgodzę się do, do końca z tą interpretacją, ale musicie Państwo mieć na uwadze, że takie stanowiska w chwili obecnej się pojawiają. W związku z czym przed rozważeniem ewentualnie wprowadzenia tego przestoju proszę mieć to na uwadze. Natomiast ustawa o tarczy antykryzysowej wprowadza tutaj pewne rozwiązania związane z takimi trybami jak przestój ekonomiczny i możliwość obniżenia wymiaru czasu pracy. Przestój ekonomiczny, kiedy pracodawca zdecyduje się na wprowadzenie tego trybu, będzie mógł pracodawca wtedy obniżyć wynagrodzenie o pięćdziesiąt procent maksymalnie, natomiast też nie może być to poniżej minimalnego wynagrodzenia. I drugi typ to jest obniżenie wymiaru czasu pracy, maksymalnie o dwadzieścia procent, ale nie więcej niż do pół etatu. No i też jakby płaca nie może być niższa niż minimalne wynagrodzenie. Natomiast, żeby wprowadzić te tryby, konieczne jest zawarcie porozumienia pomiędzy pracodawcą a organizacjami związkowymi lub jeżeli takie nie istnieją w zakładzie pracy, to przedstawicielami pracowników. Przy czym jeżeli nie ma możliwości wyłonienia w chwili obecnej przedstawicieli pracowników, to mogą to być ci przedstawiciele, którzy byli uprzednio wybrani w celach wskazanych w kodeksie pracy. I wówczas przy podjęciu tego porozumienia pracodawca nie musi mieć już zgody poszczególnych pracowników, ponieważ jakby to porozumienie z przedstawicielami jakby jest wystarczające. Zawarcie tego porozumienia pracodawca ma w ciągu pięciu dni zgłosić do inspektora pracy. Przy wprowadzeniu tego trybu, zawarciu tego porozumienia nie stosuje się przepisów kodeksu pracy o wypowiedzeniu warunków pracy i płacy. Jest też możliwość tutaj po stronie pracodawcy do ograniczenia nieprzerwanego wypoczynku do ośmiu godzin, a także pracodawca ma możliwość wprowadzenia równoważnego systemu pracy maksymalnie do dwunastu godzin na dobę. I tutaj przy tym wprowadzeniu równoważnego czasu pracy również jest konieczne porozumienie z organizacjami związkowymi lub przedstawicielami pracowników i powiadomienie o tym w ciągu pięciu dni inspektora pracy. Pracodawca ma też możliwość zawarcia porozumienia z poszczególnymi pracownikami o zmianie tutaj warunków, stosowania mniej korzystnych warunków pracy, no co za tym idzie również wynagrodzenia, niż wynikające z umowy o pracę. Wówczas jakby konieczne jest tutaj zawarcie porozumienia z poszczególnymi pracownikami, których ta sytuacja miałaby dotyczyć.